Panie doktorze, proszę powiedzieć, jak często zgłaszają się pacjenci z objawami zatrucia grzybami?
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Na szczęście nie jest to tak częsta sprawa. Niemniej jednak w tej chwili, kiedy pojawiły się grzyby, kiedy jest ten sezon na, na grzyby w, na naszym terenie, no sytuację należy potraktować poważnie, dlatego że zatrucie grzybami jest po prostu śmiertelnym schorzeniem. Najczęściej zatruwamy się muchomorem sromotnikowym. Grzyby to taka dziwna grupa, która ani nie należy do roślin, ani zwierząt. Jest oddzielną grupą, nie zawiera chlorofilu. Są to mm, żyjące organizmy, które zawierają sporo witaminy z grupy B, zawierają mikroelementy, a przede wszystkim nam smakują. Zbudowane są z komórek, które ściana komórkowa jest zbudowana z chityny i właśnie to powoduje, że one są ciężko strawne, ciężko przyswajalne dla naszego ludzkiego organizmu. Po zagotowaniu, po rozdrobnieniu komórki może, możemy te związki przyjmować. Natomiast tak to generalnie one na przykład smażone są bardzo ciężko strawne. Szczególnie dotyczy to dzieci. Po zjedzeniu zatrutego grzyba mija pewien okres czasu, zanim zaczną toksyny, szczególnie tu mam na myśli muchomora sromotnikowego, działać, czyli kilka, kilkanaście godzin upływa. Gdy zaczynamy się czuć źle, zaczyna nam dokuczać takie objawy jak bóle brzucha, nudności, następują wymioty. Są różne objawy, na przykład olszówka daje zwężenie źrenic, ślinotok, zlewne poty, muchomory plamisty czy czerwony daje znowu suchość w ustach. Także te wszystkie objawy, które są niepokojące, nienaturalne, należy potraktować wtedy bardzo poważnie. Skojarzyć sobie, że kilka czy kilkanaście godzin temu jedliśmy te grzyby i trzeba jak najszybciej działać.
Mhm. Rozumiem. A jeśli dojdzie już do takiego, do takiego zatrucia, to naszym pierwszym takim sygnałem jest, żeby temu jakoś zapobiec, prawda? Więc tutaj możemy uciekać się do po prostu skorzystania z jakichś lek- z jakichś leków. Czy jest to wskazane?
To znaczy w tym wypadku powinniśmy jak najszybciej spowodować opróżnienie tych związków z żołądka, czyli toksyn, czyli mówiąc krótko spowodować wymioty. Czy to w sposób wymuszony, no najczęściej, bo jeżeli naturalnie nie będziemy mieli tego odruchu, to trzeba to sprowokować i następnie, żeby zobojętniać toksyny, które znajdują się w naszym organizmie, dostają się do krwi, do krwiobiegu, należy jak najszybciej podać węgiel aktywowany, duże ilości węgla. No i oczywiście jak najszybciej zgłosić się do szpitala, gdzie już tam do, do, otrzymamy fachową pomoc.
Mhm. Rozumiem. A jakie są szanse na, na powrót do zdrowia osoby zatrutej?
To zależy właśnie od rodzaju grzyba, bo taki muchomor sromotnikowy, który ma wiele toksyn, które łączą się z białkami naszego organizmu, powodują uszkodzenia, ogromne uszkodzenia, szczególnie w tkankach takich jak wątroba, gdzie dochodzi do martwicy komórki, uszkodzenie nerek, wszystkich narządów, między innymi układu nerwowego, serca. Szczególnie, tak jak wspomniałem, dotyczy to dzieci. Dzieci mają wątrobę, która jest w fazie rozwijania się i jest bardzo wrażliwa ta wątroba na uszkodzenia toksyczne. Także dzieci, zdarza się, że tak jak dorośli przeżywają zatrucie, tak dzieci zdarza się, że kończą śmiertelnie. Uszkodzenie wątroby jest na tyle poważne, że bardzo często trzeba robić przeszczep wątroby. Więc im szybciej te toksyny zneutralizujemy, tym lepiej dla nas. No i oczywiście mówię, to wszystko zatrucie zależy od ilości toksyn, jakie się dostaną do naszego organizmu.
Rozumiem. Moje kolejne pytanie będzie dotyczyło um, zatrucia grzybem nietrującym, bo po prostu ludzie nie zawsze wiedzą, że takim grzybem również można się zatruć.
Tak, oczywiście grzyby jadalne, tak jak wspomniałem, są ciężko strawne, ciężko y, przez nasz, przez nasz organizm przyjmowane. Dlatego musimy zwracać uwagę przede wszystkim na, na to, by były podane jak najszybciej, czyli świeże. Każde przetrzymywanie jakiejś tam dłuższy czas zupy czy smażonych grzybów może doprowadzić do nieszczęścia, też do zatrucia, tylko z tym, że to jest zatrucie najczęściej pokarmowe z objawami nieżytu, z, z objawami, które no, kończą się dobrze najczęściej.
Mhm. Dobrze, rozumiem. A wspomniał Pan właśnie o spożywaniu grzybów przez dzieci. Czy jest jakaś granica wiekowa, y, która y, pozwala na jedzenie grzybów bądź nie pozwala?
No myślę, że dzieci, które już mają kształtowane narządy wewnętrzne, takie jak wątroba, mogą jeść, czyli, czyli dzieci, które są dojrzałe, no, czyli młodzież, ale na pewno nie dzieci, które mają kilka, kilkanaście lat, jak to się nieraz zdarza, bo częstujemy wszystkich domowników, a dzieci po, poniżej, myślę, że tego czternastego roku życia nie powinny jeść grzybów.